Hej, hej, tu Mey.
I Sol, mama z córką, które nagrywają gameplaye.
Mama z córką, które nagrywają gameplaye.
Witamy Was w Palworld.
Ehe. Em,
Yy, mam nadzieję, że nas lepiej teraz już słychać.
mamy nowe słuchawki.
I mikrofony.
<laughs> No tak.
Także dajcie znać w komentarzach, czy jest lepiej, czy nas dobrze słychać, czy coś podgłośnić, przyciszyć, czy grę też dobrze słychać. No, a na wstępie tak chcieliśmy podziękować za komentarze wszystkie i pozdrawiamy Mercza siedem dziewięć sześć osiem. Tak.
No. A tak nie zwracajcie uwagi na to, że się mylę, bo słyszę pogłos.
<laughs> Tak, Mey słyszy siebie w słuchawkach, dlatego dziwniej się teraz nagrywa. Musi się przyzwyczaić.
No wiem.
No.
Więc będę się mylić.
Dobra.
Palszwer.
A, jeszcze nie zrobili.
W zagrodzie tam był. No, wiadomo.
Mhm. Dobra, chyba na koniec odcinka wszystko porobiliśmy, więc możemy tak naprawdę ruszać. O, miodek zostawiła, super.
Okej, aha. Nie zebrałam.
Miodek zostawimy tutaj. Tu mamy szyneczkę. W ogóle nie mam żarcia żadnego. Idę po żarcie jakieś. O, tu się robi. Tutaj nic nie ma. Proszę bardzo. Idę im podkraść jedzenie trochę.
Już tylko y, słabo, y, za, za, za głośno jest
Co jest za głośno?
gra.
Dobra.
E.
Okej. Dobrze, no to co dalej? Jedzonko mamy. Muszę to sobie wrzucić. A, w drugą kieszonkę.
A oni tam jajko zrobili.
Uuu, to sprawdź.
A nie, jeszcze nie. Jeszcze nie zrobili.
O, to tyłem chodzi.
Okej, idę na górę. Sprawdzę coś.
Dobra, ale wszystkie są zadowolone, więc spoko.
Może coś tam jest.
No nie. Nie zrobiły się.
Ej, a czemu ja nie mam strzał żadnych?
Myślałam, że już tak. Hehehe.
Zero strzał?
Czy ja...
Jak to się stało?
Um.
Gdzieś musiałam odłożyć strzały. No właśnie.
Aha.
Sortuj, sortuj, dobra.
Ja odłożę te rzeczy do skrzynek, bo mam pełno.
Mhm.
O! Dużo mi się odłożyło. O, mam jeden e, giga... Nie, jak to był?
Coś muszę... Tak.
Ten taki czerwony pa- bal.
O, ten mogę już.
No nie.
O nie! Zamiast tego mogę...
Czemu nic tutaj nie ma do wrzucenia?
Ojej. No dobra. Gdzie idę zobaczyć, może zrobili już to żelazo.
No nie. Co jest? Aha, dobra. Trudno, ja idę na dół do skrzynek. Nie, czemu? A dobra, tutaj i tak nic nie ma.
Dobra, jest. Super. dwadzieścia siedem ekstra.
No.
Dobra, pozbieram im, żeby oni nie nosili tego.
Jak to? Nie.
O, nawet jeszcze łódź jest w porządku.
O, tutaj się wsadziło. Okej. Okay.
Dobra, a jak oni tutaj mają?
Skrzynka. Nie, co?
Mamy dwie skrzynki powielone, ale no trudno, nie będziemy biegać z tym wszystkim.
Tak, im skończyło. Dobra.
O.
O, ile tu skóry! Wow!
No, ostatnio kupiłaś wszystkie.
A czemu...
Za całą kasę wydałaś i wszystkie <laughs> skóry kupiłaś.
Mm. Nie, bo mam gold coiny. One są w skrzynce jednej.
Aha.
A dobra, zrobię.
Ojej. Okej.
Okej, zrobię pa...
Okay. Odkładam, odkładałam.
O, gigaszper.
Dobra, jeszcze sobie ten hełm zrobię.
A czemu tutaj... Sol? A czemu nie mogę robić tych hiperszper?
A, bo to jest
A, no tak.
inny workbench do tego.
Zapomniałam. Dobra.
Teraz to brakuje. O nie.
A, szkoda.
Co ty zrobiłaś, że nie ma tych niebieskich?
Czego?
A tu dwa jajka są. Czemu mówisz, że nie ma? Już drugie jajko robią.
Aha, ja myślałam, że nie. Bo tam było jedno.
Dobra, bo ponaprawiam sobie jeszcze ten hełm lepszy.
Mm.
Możemy lecieć gdzieś.
Już nie. No nie, pledium. Dobra. Idę po pledium fragment.
I lecimy na Explore. Może jakąś jaskinię znajdziemy.
Ej, ja nie mam. Aha. Dobra. Tutaj jest mój metal pix.
Ja pozbieram z okolic to wszystko, żeby było.
Dobra. Dobra, nie, nie wiem.
O, tutaj jest.
Okej. Dobra, już tego, tego już nie będę brała.
Sol! Wykupa... A nie. Co? Aha.
Co tam? Co?
A nie, dobra, nic, nic, nic.
Muszę naprawić sobie.
Znalazłam jedną skałkę.
Ale już... Oj. Nie to. To. Tu chcę ponaprawiać.
Okej. Tam był jeszcze jeden, ale nie będę go biczował.
O, dwa. Dobra, niech będzie.
Okej, teraz.
Hmm. O, schował się do skorupy.
Mm. Kto?
<laughs> Myję sobie skorupę.
E? O, ale fajny.
Czy my możemy jakieś jedno tylko?
Czemu on wchodzi w tą rybę?
O, jeny.
Sol. Ta ryba wchodzi w jego skorupę.
Mhm. Dobra, chodź, lecimy.
Jakby nie lała mu się woda.
E, jakie ja mam tu pale?
O, balon. Co? Tak szybko?
Dobra, niech będą.
Hmm.
Lecimy!
Nie, Sol, poczekaj. O.
A co chcesz tutaj?
E, dobra, niech robią.
Co chcesz robić jeszcze?
Okej, ale gdzie idziemy?
No właśnie myślę, żeby tą część odkryć.
Okej, dobra.
Chyba że jeszcze tu nie było nas.
A może tutaj ten odkryjemy?
To? Tu na górze?
No tak, tutaj.
No to tu się przenosimy.
No, okej.
Zobaczymy, co tam dają. A w ogóle jakiś znacznik masz tam, nie wiem czemu.
Okay.
Au, wskoczyłaś na mnie.
Nie wiem. Co? Nie! Ja nie skakałam. E, czemu ja zabrałam molesta?
Dobra, idziemy w dobrą stronę. Chyba tak, tutaj w tą, w tą stronę musimy iść, żeby odkryć.
Dobra, na szczęście mnie ich. A jakiegoś bossa może tam odkrujemy.
Może, może. Tam idziemy, tak?
Okej.
Mister Wills.
Sol, a ty masz wędwyrma?
Wild, Wild West. Pan Wyrma mam.
Okej. No to dobra.
Chodź, no to lecimy.
Lecimy? Czekaj, już zapomniałam gdzie.
Zapomniałaś, jak się lata? O, twój Nightwing.
Co gdzie?
Po prawej. A ja sprawdzam, czy coś można tu zebrać.
A tu!
Chyba nie.
Rozumiem. A czemu mój?
No bo chciałaś ostatnio go złapać.
Oh no. A, nie, spadam. Spadam. Aha. No. A nie, jednak przeżyłam.
No. Dobra, lecimy. Tam jakieś takie ciekawe skałki są.
Nie mogłem. Dobra. Ale Sol, poczekaj. Dobra.
No ja siedzę nad tobą na kamyku.
Co?
No.
Aha, dobra, widzicie Sol.
O, skrzynka.
Ja chcę ją!
Będę pierwsza.
Aha, tam. Nie! Aha, dobra, tutaj.
Jej.
No dobra. Gdzie idziemy?
Co tu jest?
Może tutaj na górę. Ej, co to jest?
Dobrze.
Jakieś dziwne skały.
Właśnie ciekawa ta skała jest. Dziwnie wygląda.
Ja chcę zobaczyć, co tam na górze jest.
No to leci. Ja się rozejrzę tutaj. O, Mamorest. Biją Mamoresta. Oj, chyba przegrają. Biedni. Dziesiątkę mają na jednego strzała. O Boże!
O, jajko! Jajko tutaj jest.
Biedny, dostał rykoszetem, no.
Czym?
Rykoszetem. Czyli nie, nie w niego trafio, nie w niego celowano, a dostał.
Kto?
No ten jelonek.
O, biedak.
Mamorest puścił, a on akurat się pojawił, no.
A tamten cię atakuje.
Kto? Nie.
Właśnie, że to.
Nie. Taka muzyka mi się odpaliła dziwna.
Jaka muzyka.
No. O! Ci, ci, tamci. Bierzemy ich?
Aha, nasi goście?
No.
Te gościówy? O nie!
Ała!
Aha, jaki kilofem próbuję coś.
Kilofem na nich idziesz? O, skrzynka.
Nie. Ale naparzają.
A tam stoją i się patrzą.
Papa.
Tu jeszcze z tyłu są. Au!
Mamorest nam pomaga chyba.
No tak, bo bili go.
O, ja też mam mamorysta. Aj!
Chyba że na ciebie.
Mamorest mnie bije.
Mamorest ci bije?
Tak.
No widzisz. Au! Strzelają do mnie. Nightwing, a ty co tam? Znaczy Vanver. Co ty robisz? Nic nie robisz.
Co ty tam, Sol, robisz?
Au! Podpiekają mnie. O, zielona kulka. Mamoresta łapiesz?
Tak, nie wiem po co.
Żółtą?
To dru...
Ale jeszcze go tam. Cześć. Cześć, zgubiłam się.
Nie wiem, siedem procent.
Gdzie ty jesteś? A tam jest, Boże.
Dobra, jeszcze go powalę.
O, jeszcze kulka.
Troszkę. O ty. Nie!
Ała!
Ała. Nie.
Sol, schowaj swojego.
No, już. Hej, ja też chcę spróbować. Ale żółte to na bossy sobie zostaw.
Ale to jest boss.
To nie jest boss.
No chodź tu.
Koło nas jest boss Mamorest, których jeszcze nie złapaliśmy.
Dla Chikipi.
E.
Chikipi nie pokona go.
E, tam. Żółta nic nie daje, a zielona? trzy procent. O, a może? O, proszę.
O! Masz farta, Sol.
No, chociaż raz.
Tak jak ja z tym motylem.
A co tam leży?
Nightwing.
Ojej.
Biedak. Ej, i skąd tu się wziął mój Chikipi?
Zaraz wstanie.
Czemu ja mam Chikipi?
Co? <laughs> Z Chikipi chodzisz?
<laughs> Nie. Co?
Co tam jest? Ten lisek nowy czy... Pax, Pax. To nie, to, to nie jest nowy. O, są miśki jeszcze tutaj na dole.
Miśki, miśki. A tam. Strzelić?
Hmm, my jesteśmy tutaj. Nie, no to chodźmy dalej w ten w teren.
No dobra.
Nie będziemy na tą wyspę drugą szli, tylko tą wyspę musimy zwiedzić, co jesteśmy na niej.
Tą?
Mhm.
No dobra.
Bo tam tu po drugiej stronie tej wody to mamy odkrytą.
E, czemu mój Chikipi ma dwudziesty drugi poziom?
Ui. O, wiewióra! Widocznie wzię wzięłaś tą, co w bazie chyba siedziała, tak? Czy co?
Nie. Ja jej nie wzięłam.
Bo one ekspią sobie, jak robią te rzeczy wszystkie w bazie. Oho! Nocka się zbliża. Musimy szukać.
Nie, pochodnie wzięłam.
Musimy szukać punktu do podróży. Na razie nikt... O, patrz. Mosanda Lux, to ten misiek żółty.
O! E, wow.
Lux.
Fajnie.
To co? A może chodźmy teraz? Bo tak naprawdę pewnie...
Warpexy są słabe.
Hmm. Idziemy na niego? Co?
Okej. Gdzie on jest?
Z Chikipi?
Nie wiem. Jaki jest mały. I nie ten.
To gdzieś on był tam, w tamtą stronę chyba. Chyba był tam, jak się nie mylę. Ej!
O, tam jest ten dinosaur.
Dinosaur. Czy ja dobrze lecę na to?
Aha, oni mnie biją.
Tak. Tam jest.
Gdzieś tutaj jest. Nie wiem, czy luzem chodzi, czy musimy iść na...
Chodź tu. Chikipi. O, dziki śpią.
Tutaj nic nie ma.
Sol, poczekaj. Dobra, chodź tu.
No chodź, jesteś blisko. Czekajcie, bo ja chcę zebrać to.
Aha.
O, jest.
O ty. Ja też chciałam. Łapiemy dinosona?
Nie, chodź na tego.
O, szkoda. W sumie złapiemy bossa.
Bo jest trochę ciemno.
Wiewiórka!
Ale nie wiem, gdzie on jest.
I Wastrybę.
Czy on jest pod... Gdzieś? O, patrz, biją nas. Próbuje bić mnie. Kurczę, gdzie on się schował? Ten boss.
Jeju.
Ojeny.
Już zginął. Ma czwarty poziom, to on jest taki słaby, że nie wiem co.
Kurczaki, musimy wracać, bo jest za ciemno.
Co?
Jest za ciemno.
Okej, to ja idę do punktu.
A tutaj nie ma tego.
A może pójdziemy tam, gdzie te drzewo? Te wielkie.
On gdzieś jest... On gdzieś jest schowany, w środku gdzieś się schował.
Gdzie ty, Sol?
Ten boss, wiesz?
Czekaj.
Gdzieś pewnie albo...
Poczekaj, Sol. Gdzie ty w ogóle?
No, nie ma go.
A, tam.
No sprawdzam, czy jest tutaj gdzieś, ale on chyba gdzieś... Gdzieś musimy wejścia do jaskini yy, szukać, żeby go znaleźć. On gdzieś, gdzieś siedzi w tamtą stronę.
Co tam śpi? Aha, to jest to.
Nie! Ojeny! Zmarnowałam.
Chikipi!
Ojeju! Chcieliśmy znaleźć, ale nie ma niestety.
No nie, to są te nocne. Sol, gdzie ty jesteś? Aha, tam. Dobra.
No, jestem blisko.
Widzę cię.
Próbuję znaleźć tego.
O, dinoson. O nie, nie wziąłem dinosona.
Niby powinien być tam gdzieś.
Ej,
Ale go nie widać.
to jest jeden dinoson? Jest tu więcej dinosonów? Czy nie?
Nie.
O, szkoda.
Nie, tam były jeszcze.
A, no dobra. Czyli to nie jeden. Gdzie Sol znowu jesteś?
Mhm. Chodź, tam jest y, punkt szybkiej podróży.
Gdzie? Nie widzę cię.
Popatrz na mapę.
No dobra, dzisiaj taki krótszy będzie odcineczek, żeby sprawdzić, co z tymi mikrofonami. Czy jest w porządku. Oj, chyba kogoś trafiłam.
Aha.
Idź do najbliższego punktu szybkiego.
A tam jest najbliższy.
Nie.
Nie. Co? Gdzie co?
No teraz poleciałaś daleko ode mnie. No i, i leć tym brzegiem wzdłuż. Tak jak jesteś przy brzegu, to jedź brzegiem. Tak. Łobuzują nam tutaj, łobuzy.
Tak. Dokładnie.
No, lecisz?
Małe B. Tak, lecę.
Dobra, to ja już się przenoszę.
Nie, poczekaj, Sol. A dobra, już widzę.
Ja już się przenoszę, a ty dołączysz.
Widzę fast travel.
Mhm. Chodź od razu spać.
Okej. Dobra, już idę.
No ale, ale na dzisiaj zakończymy. Chcemy zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. No i musicie nam dać znać, czy, czy wszystko w porządku z mikrofonem. Oj, nie, wstań, pał. Ja sobie od razu tutaj sprawdzę.
Okej, jestem. Idziemy spać może najpierw.
No, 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 już chciałam sprawdzić. Nie, nie rzucę.
Chodź, Sol.
No już. No, także czekamy na wasze komentarze. E, miło nam będzie, jeżeli zostawicie lajka. Tak, tak, tak na, na zachętę może.
Mhm.
No, a my się żegnamy. I miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie.
Ale po co ja to zrobiłem?
No i trzymajcie się. Pa, pa.
Pa!